I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Będziemy tu się bronić przed nadmiarem przeciwników i zobaczcie, co będzie robić nasze działko. My tu nie jesteśmy potrzebni, ale też postrzelamy. Aczkolwiek mądre to nie jest, ponieważ no wiadomo. O! Auć. Gdzie on niby jest?
The funicular is halfway there, Jensen.
Co? Oni mają system niewidzialności? Oszustwo. Dlaczego robot w ogóle nie ten... A, nie sięga go w tej... Intruder. To są rzeczy, jakie krzyczysz, kiedy rozwalam wszystkich. Co? Z niby skąd on strzela? What the fuck? Skąd on... Serio? To było ciekawe dosyć. <laughs> Jiggle, jiggle, jiggle. I'm a motherfucking man in my motherfucking world. Jiggle, jiggle, jiggle. Ty. Mam pomysła. Hardcorem może nie jestem, ale na działkach się coś znam.
Your ride is there, Jensen. Get moving.
Pyk. Ty, dwa tysiące pięćset, jej. I patrzcie teraz.
Jensen, I'm beginning to think that not everything is what it appears to be at Picus Communications.
No shit.
And what gave you that idea? The hidden sub-basement, the fact that a twenty-four hour news network has been cleared of all workers, or the heavily armed guards trying to kill me?
Spare me the sarcasm.
Haha.
I'm talking about how easy it's been to bypass the firewall and access their systems. At least, parts of them.
Whatever do you mean?
I mean, I feel as if I'm being directed to some areas of the network and kept away from others. Only no security system I know of can do that on the fly.
Figure it out later, Pritchard. If I'm gonna catch Miss Kazan in action, I need a more accurate destination than the secret lair.
The hollow processing cloud you encountered in room four oh four was accompanied by a massive power spike. The spike originated in one of the sub-basement's bigger rooms, eight oh two eleven. I suspect that's where she broadcasts from.
No właśnie. I pójdziemy tam.
To są najbrzydsze i najmniej wygodne siedzenia, jakie w życiu widziałem. Ja bym nawet na tym nie posadził. Znaczy nie, najgorszego wroga bym posadził, no bo jestem podły. Ale no, chodzi o to, że boli dupa. dwadzieścia pięć metrów pod ziemią. dwadzieścia sześć metrów pod ziemią. dwadzieścia siedem. What? dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem! Czy wy umiecie matematykę? trzydzieści jeden. trzydzieści dwa. No. Tam było dwadzieścia sześć, a potem dwadzieścia osiem. I nikt mi nie powie, że było inaczej. Amunicja. To poproszę. Granat M Y P jest zawsze dobry. Ty szmato, tak powoli się poruszasz. Ne. Leroy. No właśnie, już mnie łapie tam.
Hostile!
A!
Over there!
A!
Hold it! Grenade out!
What? Muni! <laughs> Ja tylko chciałem zhakować. Nie, to było smutne. A głupia... Ta latająca... Dobra, palm to. Aha. God damn it. Głupie. Coś trzeba wykombinować. Guzik kliknięty. A! Żydy pedały. Halo?
Our orders are straight from the lady herself. Shoot on sight if you see Jensen.
Co się dzieje?
You better hope that she-monster doesn't get a hold.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się stało? Ktoś mi wytłumaczy? Ja jestem troszeczkę przerażony. A jestem... Teraz... Kurwa, wszyscy chcą ze mną pisać teraz. No <laughs> to jest smutne. Wszyscy chcą ze mną pisać. Włammy się jeszcze raz. Dobra, włączaj se te alarmy, czy co ty tam chcesz.
O matko, jak dużo sekund.
Access granted.
Mniam. Nie, aktywne laserki. Ja tak, hostile! I tak, kto? Ja? I tak, jeps. Ślicznie. Zwiadowca. Oczywiście, ja robię to wszystko dla expa. Więc to idziemy dalej w takim razie. <laughs> Podstawa podstaw. Ta, tym samym przejściem się dostaniemy. Rozwalenie ściany jak zawsze dobrze funkcjonuje. I heard a robot and if I heard a robot, I can hack it. Zobaczmy. Nie, tu nie mogę. Pan topik. Nic. Żadnej. A może tu? A. Dobra, ale powyłącza się te, żeby nie denerwowały. Dobra. Tu temu panu wejdziemy trochę w dupkę. Cześć. Chodź tu. Nikt cię nie będzie dotykać oprócz mnie. I opa. O. Alarmik się wyłączy. Resetuj. I włam się. Dla expa i dla świętego spokoju. O jest. O jest. O jest. O jest. O jest. O jest. O jest.
Access grant.
O, nie, nie poszło tak źle. Ale mimo wszystko o Jezus. <laughs> Ile tego było? To są te laboratoria. Ja ci dam, kurde, possible visual. Not the best place to start anything. A może? Ale on wygląda jak jakiś, kurde, Power Rangers. Ta maska jest naprawdę jakaś taka, taka, taka. Dobra. Dobra. Uuu, stop robak. Słyszę tego robota tam. I na pewno gdzieś mogę się do niego dorwać. A to będzie fajne.
On jest na górze. O nie, tam jeździ sobie. Dobra. Uuu, no spokojnie, nawet ja się wyciszyłem mocno, bo muszę tu rozplanować. Nie! Mi weź tam nie jeźdź. Wiecie co? Kupa złomu dwieście pięćdziesiąt expa zawsze w cenie. Zbierzcie się tu wszyscy w to miejsce. Ja już dwieście pięćdziesiąt expa dostałem, więc się cieszę. Kamera mnie łapie.
Keep your eyes open. This ain't right.
Jezus. Spróbujmy. E! Serio, nie rzucisz tam? E! Cudnie. Dwóch złapanych. Ja ci tu... Ja ci tu dam. Szkurnolu. Ja ci tu dam, intruder. Oh shit. Może jednak. Nie, tego nie przestrzelę. On gdzieś tu jest. O! Ten system maskujący tak wkurwia. Dobra. Serio, już nie można tego rozwalać. Jeszcze raz mi pikniesz tutaj. No. Dobra, wszystko poresetowane. No. E, to ja w tym momencie zrobię cięcie i ja pohakuję wszystkie to kompu- te komputery, jakie są w tym pomieszczeniu i zaraz do was wrócę. Okej, jestem już po hakowaniu całego tutaj wielkiego terenu, jaki kiedykolwiek by mógł się tu znajdować. E, I dzięki temu uzyskałem wystarczająco dużo punktów, by dostać aż dwa praksisy, czyli pierwszy sobie zakupimy na to. I mamy tutaj już pełną odporność. A drugi sobie zakupimy na, jeżeli no, oczywiście nam starczy hajsu, raczej nie starczy nam na nic. Eee, no tak mi się wydaje. I tak raczej jest. Fortyfikacje, idź pan mi w chuj z tym. Pojawienie zasie- zasięg radaru, tee, czy to takie ważne? Um, odrzut broni też nieistotny. Więc wydaje mi się, że po prostu zbierzemy sobie następne pieniążki, nie wiem, na przykład na szybkość sprintu. Chociaż nie, to jest ta umiejętność, że szybszy bieg, czemu nie?
Na to można powydawać. I oczywiście na to, żeby mieć dwa i pół razy więcej sprintu. Ale już mamy na maksa naszą tarczę, więc to jest na pewno bardzo fajna rzecz. Serio, ja jestem tak ślepy, że nie zauważyłem tego. <laughs> Wait, what? Moje tajfuny. A tak, bo to odnawia... E, t-, każdy tajfun jest na użycie energii. O, robot. Opa. I dwieście... Sterta złomu czte-, czterysta piętnaście? Czy, znaczy czterdzieści pięć? Co tak malutko? Powinno być więcej. A, już tam. Powinieneś zginąć na raz. No. Co to za bezsens? Powinien dostać w buzie i po buzi. A tak to nie dostaniesz ani buzi, ani po buzi. O! Oni mają tajfuna, ale jeszcze nigdy nie widziałem, żeby oni używali tej umiejętności, mimo że mają wszczepioną ją w, na-, w swoje ciało. Wódka! <laughs> Wódka, nie trutka. Użyj przedmiotu i użyj przedmiotu. Bleh. God damn it. To nie był dobry pomysł. A ja nie widzę tych iksików. A nie, to tylko kamerki są, tak więc luz. God damn it. Ale kod dostępu zawsze. Tutaj raczej będzie to. O, strzałki obezwładniające. Kurde, pistolet maszynowy. Jak ja ci kurde zaraz wezmę pistolet maszynowy, wyrzuć. Ehm, oczywiście, tak. Łam się. piętnaście, piętnaście, wszędzie musimy się powłamywać. Uspokój się, kobieto. I daj się przejąć. <laughs> W sumie dobry joke.
Access granted.
Dobra. Eee, o, nie ma żadnych robotów. No, no tak, bo jeden już rozwaliłem. I to był ten jeden. Dobra. Jestem za. Czemu nie? Pięć kredytów, serio? Level to zawsze level. Nikt nie może mi powiedzieć, że jest inaczej.
To taki znak pewno od y, gry, że hej, za dużo hakujesz. Chuj ci w dupę.
Access granted.
Dobra, zwróciło się. Dobra, już nie będę hakować. Mimo, że tam widzę... E, nie, tam jest zbrojownia, to ja muszę, muszę, muszę. Dobra. jeden, zero, jeden, zero. God damn it! zero, jeden, zero. Kurde! zero, jeden, zero, jeden. Fajny kod dostępu. Pionier! Mm. Warto było. Szybkość przeładowania. Cudnie. Rewolwer, karabiny, inne pierdoły. Dobra, tu warto było akurat się włamać, to nie powiecie, że nie. Kredyty. Tu może jeszcze coś ciekawego jest? Poczta tylko. Dobra. A gdzie to się przesuwa? Zobaczmy. Tylko najpierw użyjmy to połącz. Szybkość przeładowania oczywiście sto. Już myślałem, że nie chcesz się wkliknąć. Przejdźmy. Ale pionier trzysta expa. Zawsze prawilna ilość expa, którą ja polecam. Piotr Fronczewski. Tu też się włamiemy. Pyk, pyk. No i tu ładnie idzie. Wręcz cudownie. Wirus anihilujący, wszystko ładnie.
Access granted.
Kody dostępu, których i tak nie korzystam. Uczonego nie dostałem niestety, ale tu są kolejne szafeczki. O, wirus anihilujący, stop robak. Pistoletus. El Conciate. Mela Harito Motoroto. Nie, nie umiem po hiszpańsku, ale mogę zawsze marzyć. Marzyć nikt mi nie zabroni. Prawda taka jest, że marzyć nikt mi nie zabroni. trzydzieści pięć to jest trochę ryzyko, ale jak się uda. Goddammit. No. To tutaj szybciej to się przyjmie. I super.
Access granted.
Nieaktywny. B. Wow! Wiem, że to strasznie kusi, ale już zostawię to sobie, bo pewno wy jesteście już zdenerwowani i to jest ostatnie hakowanie, jakie tu się znajdzie. O. Bo i tak już mam najważniejsze rzeczy, jakie bym chciał mieć do mojego, do mojej postaci w kwestii ulepszeń, więc kolejne rzeczy to już tylko takie pierdoły, więc nie jest takie przymusowe, żebym e, zdobył te wszystkie, e, nawet najdrobniejsze expy. Już wszystko jest tak idealnie pozdobywane. O. E, dwieście hajsu.
Access grant.
Ale już. Pyk. Jestem ciekaw.
Say what? To jest awesome. <laughs> Ej, zajebiste pomieszczenie. Czy tu można wejść na górę, czy jakoś? Co to za miejsce? Co tu się dzieje? Ej, muszę to zobaczyć, ogarnąć. Pan to pewno miał kody, ale o co kaman z tym miejscem? Mnie strasznie zastanawia. Tu wy-, powyłączamy was. Dawaj mi to. Dawaj się przejąć.
Access granted.
Miam. A kamery tylko. Dobra, to jest pokój jakby kontrolny. Control room. I! U! U! <laughs> Nie ma mnie tam. <laughs> Tak tylko widzę. I tom. Jeszcze drzwi mi się chamsko zamknęły przed nosem. Ciężki karabin i masa amunicji. To świadczy o jednym, że to jest koniec odcinka. Tak więc do zobaczenia. Na razie. Pa.